Chciałbym wiedzieć, jaka jest wilgotność tu w naszym studiu. E, telefon mi tego nie pokaże. Potrzebuję mieć jakieś urządzenie. My w firmie DeepDry korzystamy z profesjonalnych mierników, ale celowo nie przywiozłem ich tutaj dzisiaj na nagrania. Do sprawdzenia jakości powietrza, ale przede wszystkim do sprawdzenia parametrów powietrza użyję monitorów. Jest ich cała masa na rynku, nie będziemy o nich opowiadać, ale podstawowa informacja, które powinny nam udzielać, to jest przede wszystkim temperatura i wilgotność powietrza. Tu za mną macie włączony cały czas monitor, on sobie pracuje w tle, natomiast na biurku mam go wyłączonego, teraz odpalę go na potrzeby naszego filmu. On oczywiście potrzebuje chwili na zbadanie parametrów powietrza, więc za chwilę sobie zerkniemy, pewnie wy pierwsi zobaczycie, co on nam pokazuje. Mnie na razie interesują tylko dwa parametry, te, o których wam powiedziałem, czyli po pierwsze temperaturę. Ja wiem, że tu jest ciepło, czuję to, widzicie to po moich wypiekach, ale drugi parametr to wilgotność, czyli teraz chcę wiedzieć, czy mam więcej wody niż pokazują mi stacje meteorologiczne, czy mniej w powietrzu. Wskaźnik pokazuje pięćdziesiąt przecinek osiem wilgotności powietrza, czyli, no właśnie, czyli co? Czy jakby pokazywał pięćdziesiąt pięć, albo osiemdziesiąt, albo dwadzieścia, czy wiesz, co to znaczy? Żeby zrozumieć wilgotność powietrza, spróbuję użyć skali, bo jesteśmy nauczeni tego, że zakresy działają. Więc powiedzmy sobie najpierw o powietrzu, które ma zero procent wilgoci do dziesięć procent, czyli bardzo, bardzo mało wody w sobie. Takie powietrze jest ekstremalnie suche. W takim powietrzu nigdy nie powinniśmy